Nagrałeś wideo spod billboardu przy bloku, w którym kiedyś mieszkałeś i tam mówiłeś, że no, w cudzysłowie rozwalałeś pieniądze, które dostawałeś od swoich rodziców. I myślisz, że ty miałeś wtedy ciężej niż mają teraz młodzi ludzie, studenci, którzy na przykład przyjeżdżają do Warszawy w dobie inflacji. Czy im jest ciężej niż tobie było wtedy?
Nie, no zdecydowanie teraz jest ciężej. Ja w tym filmie powiedziałem, że ja dostawałem od rodziców 2000 zł i ja za pokój, naprawdę duży pokój, płaciłem 500 zł. No to w tym momencie w Warszawie nie wiem, chciałem powiedzieć niewykonalne, ale nie znam się tak do końca, ale mi się wydaje, że nie. Że teraz te wszystkie tak naprawdę pensje ludzi nie podniosły się o tyle, o ile ceny.
Podskoczyły ceny.
I skoro ja dostawałem 2000 i teraz ktoś by dostał te same 2000, no dobra, niech będzie 2,5 tysiąca, no to w tych czasach za te 2,5 tysiąca jest dużo ciężej przeżyć. Ja na przykład zobaczyłem, jak oglądałem ostatnio nasz vlogmas, w sensie z 2 lat temu i kupiłem na tegorocznym vlogmasie, kupiłem pierniki do zrobienia, które kosztowały, no już nie pamiętam, ściemniam teraz, powiedzmy 26 zł. I obejrzałem swój vlog z 2 lata temu i akurat na vlogu pokazuję te same pierniki, kosztowały 6 zł. Czyli na głupich piernikach było 20 zł różnicy. Więc na pewno teraz ludzie mają ciężej, zdecydowanie.
A patrząc na to wszystko, boicie się o to, jaką waszą przyszłość będzie miała wasza córka? W tym kraju.
Nie boimy się, dlatego że my jesteśmy oboje bardzo ambitnymi osobami i mocno pracujemy na swoją przyszłość, też na przyszłość naszego dziecka i mam nadzieję, że jeżeli nawet nie będę mogła wesprzeć ją finansowo, to wesprę ją intelektualnie i pomogę jej tak zadziałać, żeby te pieniądze w życiu osiągnęła. Więc mam nadzieję, że mając takich rodziców,
Tak.
nie boimy się jakby o jej przyszłość. Tak samo my z Luką mówimy, my się nie boimy. Cokolwiek by się nie stało z nami, z naszymi kanałami, my jesteśmy osobami, które nie boją się pracy. I ktoś może pomyśleć, o, ty taka jesteś cwana, bo ty zawsze jesteś z dobrego domu od zawsze i super masz. Ale zobacz, ja jak byłam w technikum, to miałam praktyki kilkumiesięczne i nikt nie wie, że ja na przykład na tych praktykach 17 pokoi dziennie sprzątałam. Wiesz, co to jest 17 pokoi dziennie? Zmienić pościel, wysprzątać, to jest taka charuwa, to jest taki wysiłek fizyczny i ja bym się nie bała tego, wiesz?
I co jest śmieszne właśnie, tak jak nawiązałeś do tego, że mieszkałem tam, a teraz jest billboard, tak samo byliśmy właśnie, tak los chciał, że ostatnio byliśmy w restauracji hotelowej, pierwszy raz, w której w Warszawie, w której właśnie...
A, w której właśnie sprzątałam gumy od środka i ścierałam te stoliki, więc no tak.
Zapewnimy, jeśli chodzi o Charlie, postaramy się zapewnić jej jak najlepszy start na pewno. To nie będzie na pewno takie sztuczne pompowanie pieniędzy w nią, żeby niczego z życia nie wyniosła, bo to też jest ważne, ale na pewno w rodzicach zawsze będzie miała, tak jak Andrzejka powiedziała, i finansowe, i mentalne, i intelektualne, i jakie tylko może mieć wsparcie.
Cześć, tu Daria. Mam nadzieję, że oglądacie Azję Express, a jak nie, to jest dobry moment, żeby obejrzeć kolejny odcinek. Każda sobota, godzina 20. No i oczywiście subskrybujcie kanał Przeambitni.